Prawie pięć tysięcy gospodarstw domowych, to jest piętnaście tysięcy mieszkańców, to jest trzydzieści procent miasta. trzydzieści procent miasta, które, z których połowa żyje w blokach, gdzie ta segregacja i współdziałanie jest trudniejsze. Tak d-, aktywny udział to jest dla mnie dowód na d-, dużą dojrzałość ekologiczną mieszkańców i to, co widać w mieście, że ono jest ładne, to i widać też po pergolach, po sposobie segregowania. Przy takim zaangażowaniu mieszkańców dużo łatwiej jest wybierać, oddzielać już plastiki danej grupy od plastików na przykład typu P E T i to już jest zupełnie inna praca, zupełnie inaczej to zarówno w tych zakładach przetwarzania odpadów, jak i w skupach różnego rodzaju. To jest pierwszy, y, konkurs. Y, w zależności od tego, jak będzie, y, zainteresowanie, będziemy go powtarzać cyklicznie i żeby stale przypominać i uczyć coraz lepszych zachowań.